Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z różnic w drzewie genealogicznym. I tak, dzisiaj mamy Charlotki urodziny, także chodźmy po Charlotkę, także chodźmy, chodźmy, chodźmy. Weź proszę ja ciebie, pomóż zdmuchnąć świeczki, Charlotte Santos. Po, no idź, leć po nią. Jest dosyć późno, także pewnie będzie chcia-, chciało jej spać niebawem. A tak to przy okazji zrobimy sobie tutaj urodzinki. Tatuś poszedł po drugą dziewczynkę. No i kochani, mamy to. Mamy urodziny naszej Charlie. Jestem niezmiernie ciekawa, jak ona będzie wyglądała jako dziewczynka. Także co? Zdmuchujemy świeczki i za chwileczkę pewnie przejdziemy do kasa. Także tak zaczyna się dzisiejszy odcinek. No i co? I jak tutaj Charlotte zmieniła grupę wiekową. Ja bym chciała, żeby to było takie wesołe dziecko, szczęśliwe, zadowolone z życia, aby lubiła ludzi, zwierzęta. Ojeju, jaka słodka jest. Cud, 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 cud. Bardzo mi się już podoba. Dobra, ale ciebie bym poprosiła, oj, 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 weź sobie kawałeczek i myślę, że właśnie przechodzimy sobie do kasa, zobaczymy, jak będzie właśnie wyglądać, przebierzemy ją. No, ale wyskoczyła w brązowych włoskach, ale tak kurczę, ona miała ciemne, miała czarne. Myślę, że z racji tego powinniśmy jej jednak zmienić ten kolor. Niestety, ale estetycznie, niestety na czarny, tym bardziej, że jej rodzice też mają czarne włosy. Ale bardzo chciałabym jej tą fryzurę zmienić, ponieważ ten przedziałek mnie troszeczkę przeraża. I nawet na takie fryzury, ale myślę, że te kucyki, chyba tak, chyba zostaniemy przy tych kucykach. Chciałabym zobaczyć tutaj detale skóry i skiny. Yy, ostatni czas ten mi się bardzo podoba. I się tak zastanawiam. No chyba tak, chyba... No ten, ten mi się bardzo podoba, więc chyba przy nim zostanę. Widzę, że będę musiała aktualizację pozro- porobić w końcu. <laughs> Jak to ja? I czy ty lubisz taki ciemny styl? Dziewczyno, może i w sumie czemu nie? Jak chcesz, możesz taki mieć, ale to w takim razie ja bym ci w ogóle taką bluzę założyła. Jeśli chodzi o spodnie, spodnie bym ci też yy, chciała tutaj chyba zmienić. Myślę, że na coś nawet takiego. Buciki, buciki, buciki. O, może takie trampy. To byłoby fajne. Dobra, no taka troszeczkę chłopczyca jakby z ciebie tutaj wyszła. Okularki ściągamy, moja droga, ściągamy. Jeszcze nie jestem gotowa na to, żeby zakładać simom okulary, niestety, pomimo że sama noszę, ale jednak nie. Dobra, jeśli chodzi o ciuszki takie wizytowe, to mi się wydaje, że ona właśnie nie będzie lubiła takich za bardzo takich wizytowych strojów i ona będzie tak troszeczkę bardziej mm, na luzaka chodziła. Także chodźmy tutaj znowu gacie takie, no, takie właśnie, ale jeżeli chodzi o buciki, no to tutaj byśmy mogli polecić takie wyróżniające się, ale zaś tutaj byśmy musieli dodatki usunąć. O, coś takiego. Przyjmijmy, że ma stopki, czerwone buciki. No, ciekawie to się prezentuje.
Ściągamy okulary, moja droga, ściągamy. <laughs> Ściągamy, ściągamy. I dobra, jakie mamy tutaj stroje sportowe, żeby coś ci założyć takiego fajnego? No, ale chyba pójdziemy właśnie w taką bluzę szarą. No, kurczę, wydaje mi się, że do niej właśnie nawet, powiem wam, pasuje taki styl. Także zobaczymy. Mm, dobra, będę szukała innego reshade'a, chyba że nie będzie tak źle wyglądało, jak to wygląda w podglądzie. To zobaczę, to zostawimy. Bo wszystko źle zależy od monitora, powiem wam. Dobra, to zostawiamy, to może być. Tutaj zmienimy sobie. Tutaj jest taki imprezowy strój, ale tak jak mówię, ona raczej nie przepada za takimi ciuszkami, wiecie, sukieneczki, spódniczki i tak dalej, i tak dalej. Ona woli troszeczkę inny styl. Także myślę, że nawet byś mogła iść takie, w takie gwiazdy, tak, a la Harry. No, to może nie, to sobie odpuścimy. <laughs> Ale już takie spodnie, no to już tobie bardziej odpowiadają. Jeżeli chodzi o buty, no to takie. No jest taka troszeczkę inna dziewczyna, nie? E, nie taka, taka nietuzinkowa, o, to byłoby dobre słowo. Dobra. No bo to jest do pływania. No ale no, ty nie lubisz tak się obnażyć za bardzo. Um, czy my mamy tylko kurczę... O, tu jest coś normalnego, że tak powiem. Dobra, tylko o, właśnie takie ciemne. A jeżeli chodzi o buciki, no to <laughs> oczywiście, że jakieś adidasy. Te ciemne brzydko wyglądają, tylko może białe. No białe lepiej wyglądają, okej. I okularki, moja droga, ściągamy. Nie ma to tamto. Dobra. I zobaczmy, ty będziesz chodziła w takim swetrze. No, czy tam jest taka zima? To raczej właśnie takiej zimy nie ma za bardzo. Także możemy sobie na to pozwolić. Nie, nie przewiduję tutaj przeprowadzki. A, także możemy właśnie się tak troszeczkę bardziej w ten sposób ubrać. Spodnie, kurczę, takie ciemne. Czy mi to pasują? Takie ciemne? Może takie... Hmm. Chyba byśmy poszli w takie właśnie bardziej jeansowe. O, może w ten sposób. I jeżeli chodzi o buty, to byśmy mogli sobie wziąć... No nie wiem, może te, albo może te. No właśnie tutaj nie ma takiej zimy, to też nie jest taka konieczność, aby tak się, wiecie, nie wiadomo jak ubierać, ale myślę, że tak to byśmy zostawili. Bardzo ładnie dziewczynka wygląda, Charlotka. Naprawdę jest prześliczna, ma taki ładny nosulek. Ojejku, dobra, fajnie wygląda. Chociaż brwi, nad brwiami się tak troszeczkę zastanawiam, czy mi nie zmieni... O Jezu, taka wredna trochę menda z ciebie się tu zrobiła w tych brwiach, wiesz co? O Jezus Maryjko. To ty masz takie wredne brwi, moja droga, z tego co widzę. No i dobra, mogą być. No i jesteśmy z naszymi kochanymi tutaj simami. Dobra, okej, lekcja nie zaczęte. Tutaj byś się mogła umyć. Skorzystaj sobie, chodź. Skorzystaj. Musimy jej znowu kupić łóżeczko. Także przejdziemy sobie do góry. To jest ten twój pokoik, także od razu sobie tutaj zakupimy, tak żeby nie zapomnieć. To możemy sobie sprzedać, to już nam nie jest potrzebne. Misia myślę, że też opylimy. Dobra, nie mamy za wiele pieniążków, więc też tutaj jakichś, wiecie, większych szaleństw nie będzie.
Nie wiem właśnie, czy te, czy te, to... Ejejej, no i ty jesteś taki ciemny charakter trochę, powiem ci, dziewczyno. Także myślę, że możemy zrobić jej troszeczkę taki bardziej ciemny, ciemny pokój. Ale, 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 ale nie wiem, co by tutaj wstawić. To bardzo fajnie wygląda, gdyby było takie... Kurczę, te kwiatki. Dobra, czwórka, a ta dziesiątka. Nie no, takie zwykłe, tak mi się nie podobają, takie, wiecie, takie zwyczajne. To jest fajne. Dobra, no to może jednak tak zostawimy, tylko musimy z tego co widzę troszeczkę to dopasować, odsunąć, żeby to jednak się tak, wiecie, ta pościel nie wbijała tak w ścianę chamsko, bo to wtedy tak, no niedobrze wygląda, wiecie, niedobrze. No, tutaj byśmy jej wstawili takie biurko, no i jakieś tanie krzesło niestety, bo już nas na nic nie stać. Będziemy to oczywiście dopracowywać, będziemy to zmieniać, jak tylko pieniążki będą. Miejmy nadzieję, że będą. E, także możemy przydzielić tutaj łóżko dla naszej Charlotte. Jeszcze będziemy mieli dwójkę dzieci, gdzie je zmieścimy, nie mam zielonego pojęcia, będzie trzeba to rozbudować. A najgorsze jest to, że nie mamy po prostu finansów do tego i to jest pies pogrzebany. No i dobra, także chodź tutaj. Sprawdziłabyś, co się dzieje z twoim dzieckiem, bo zwariowało, oszalało. Zwariowało, oszalało. Tutaj przyszło jakieś dziecko, także chodźmy przyjazne powitanie, żeby miała jakichś znajomych i to będzie przeurocze, jak będzie miała. No, także bardzo fajnie. No i super. Cieszę się bardzo, tylko wiesz co, ty powinnaś się już wykąpać tak naprawdę. Możesz sobie wziąć kawałek, no twoje urodziny, tak? A tylko, że nie wiem, czy to jutro masz wolne, czy idziesz do szkoły. No. No, ci się bawią. Okej, fajnie. Z pieskiem trzeba się w ogóle pobawić też. Mm, nie no, może opiekować nie będziesz, ale opieka nad zwierzętami. E, nakarm. O, nakarm. W ogóle nawet nie wiem, czy ma jedzonko w miseczce. No właśnie, napełnij miskę. To też. Dobra. Okej, no to nie jest źle. No, nasz tutaj Jeremy śpi, także no nawet bardzo dobrze, niech sobie śpiocha. Musi przecież do pracy odpocząć, tak? Wypocząć, odpocząć, zająć się sobą. Okej, i jak ty zjesz sobie ciacho, no to myślę, że już chyba jednak pójdziesz spać, no bo jest dwudziesta trzecia, masakra. Jak jest późno, no rany kogutka, ci się, ile oni się będą bawić całymi no, dniami, nocami? Fajne są te interakcje, bardzo je lubię. Są, te, te rodzinne są najlepsze po prostu, najlepsze, ale ja muszę to zdjęcie zrobić, no. O, genialne ujęcie, kochani, genialne po prostu. Tylko tak dobrze wykadrować, nie? No, piękne, piękne ujęcie, naprawdę. Takie warto robić. Dobra, kochani, ta, tak, nasza Szarlotka miała się zjeść. Weź sobie kawałeczek, chodź tu, weź sobie kawałek. Wszamaj sobie ciacho. Jeremy jest oczekiwany, ale on nawet nie brał wolnego, nie? Dobra, weź sobie też kawałek. Mm, a Dzidzia też by sobie wzięła kawałek. Chodź, weź sobie kawałeczek, będzie fajnie. Dobra. O, termostat mamy włączony na ciepełko, także okej.
Wszystko jest w porządku, tak jak ma być. Dobra, a ciebie bym poprosiła, żebyś poszła spać. Mam nadzieję, że pamiętasz, jak się chodzi spać. <laughs> Dobra. I tak, ty nocniczek gdzie masz? Tutaj mamy pomoc z nocnikiem w takim razie. Dobra, czyli ty już poszłaś spać. Zrobimy im fajny pokój, rozbudujemy ten dom. Mam taką cichą nadzieję, że jednak nasz Jeremy ogarnie te finanse. Wiecie, żeby tutaj było naprawdę, naprawdę tak rodzinnie, tak fajnie. No, bo to nie chodzi o to, żeby na speedzie lecieć, tak, z tymi wyzwaniami, tylko żeby po prostu to tak fajnie się wszystko tutaj rozwijało. Mhm. Piesek w ogóle by się chciał bawić, także gryź sobie piłeczkę, maruć z piłką, pobaw się troszeczkę. Potrzebujesz zabawy. Okej. I nasza Dzidzi się załatwiła. No chyba coś nie poszło po naszej myśli. Także <laughs> jejku, dziecko, słuchaj się. Masz się uczyć załatwiać. Ucz Simkę. No. Załatwiaj się, załatwiaj się. Później będzie ci łatwiej w życiu, naprawdę. No idź sobie stąd. Ty to naprawdę powinieneś iść do domu. Do domu idź. Co to ma znaczyć? Ile można siedzieć w cudzej chacie? Dopiero co tą rodzinę poznałeś, a już siedzisz tu tyle czasu. No. Dobra, to ty zostaw to dziecko. A tutaj porozmawiajmy z naszym pieskiem. Dobra, przytul, mocuj się. A ty w zasadzie jest druga w nocy, masakra, ale możesz jeszcze troszeczkę się pobawić i jak skończysz się bawić, pójdziesz sobie spać. Piesek już powinien być w miarę szczęśliwy, tak? No bo się pobawił z pancią, no to pancia może również <laughs> udać się do snu. Najgorsze jest to, że za chwileczkę wszyscy wstaną, a ona będzie padnięta. Dobra. Pójdziesz spać, Dzidzia? I Dzidziusia spać. No. O, stary już wstał, nie? <laughs> Stary już wstał. Dobra, skorzystaj sobie w takim razie. Chodź, wykąp się. No jesteś taki nieswój bardzo. Z jakiego powodu jesteś nieswój? Równowaga znajomości wymknęła się spod kontroli. Ojejku, idealna liczba znajomych, ale... Jezus Maria. Domownik, geniusz, obawa przed niespełnieniem marzeń, przed pracą bez perspektyw. Jezu, no ci Simowie naprawdę duszę dostali w tej grze, naprawdę muszę wam przyznać to, że tak się właśnie wydarzyło. Dobra, umiesz... Zepsułeś to, no. Nie będzie jak, to będzie trzeba naprawić. Jeremy doznał olśnienia, ponieważ jest geniuszem, otrzymał premię do jednej ze swoich lepiej rozwiniętych umiejętności. Rewelacja, nie przeszkadza mi to. No i fajnie byłoby, wiesz co, jakbyś podał, może, może nie, dobra, weź sobie zjedz, weź sobie jakieś resztki po prostu. Nasza w stanie Aure, Aurelka? Aurelka, tak, w stanie sobie to ona tutaj ogarnie. Mamy śnieg! Jezu, ale fajnie to będzie, mega, dobra, fajnie. Mam nadzieję, że będzie dużo śniegu w grze, bo tutaj, gdzie mieszkam, to sobie nie wyobrażam śniegu.
<laughs> Dobra, chodź tu, weź sobie resztki. No. Weź sobie reszteczki, dobra, to wszamiesz. Ty jeszcze sobie możesz troszeczkę chwilkę pospać w zasadzie, no czemu nie? Aczkolwiek nie, wstajesz, wstajesz, naprawiasz, okej. Mm, ty co? Idziesz zobaczyć, oglądasz dziecko. Jezu, jakie to jest słodkie, wszyscy powstawali. E, sprawdź, jak się ma małe dziecko w takim razie. A ty idziesz dzisiaj w ogóle do pracy, czy masz wolne? Ty masz dzisiaj wolne. No fajnie, dobra. Zdobyte odczucie, świetnie. To jak ty masz wolne, mój drogi, to weź y, wyczyść. Może troszeczkę w domu pomóc, ja się nie obrażę. Natomiast ty, póki jeszcze z tobą jest wszystko w porządku, to chodź tutaj właśnie się pobaw. A ty możesz się tak o po prostu, wiecie, poogarniać. Poogarniaj się, dobra. Ty naprawiłaś rewelację, no po prostu cud miód orzeszki. Posprzątasz tutaj, żeby było w miarę czyściutko, bo jednak się troszeczkę nasyfiło, nie ukrywajmy. Nie ukrywajmy, troszeczkę się tu zrobiło brudno. No ale wiecie, ona ogarnie wszystko, także dobrze, dobrze, dobrze. Weź to sprzątnij, sprzątnij. A ty gdzie idziesz? Do szkoły już? O Jezus, nos mnie swędzi, dobra. Mm, Okej, poszła do szkoły. I sobie chodź skorzystać. Dobra, będzie trzeba pranie zrobić, bo już nam się nie mieści. Przeszukaj kieszenia. Jezu, jak mnie nos swędzi, będę zła. Będę zła. Chyba że to na miłość. <laughs> Dobra, okej, ogarnęłaś, zrób pranie, upierz bali, nie, brak dostępnej bali. No pięknie, chodź tutaj, musisz to naprawić. Patrz, ile ty masz, kobieto, roboty, strasznie dużo. Dobra, mm, okej, no to jak ty naprawiasz? O Jezu, co ty dałeś? Chipsy dziecku na śniadanie? Rany boskie, rany boskie, no. Mm, dobra, narzekuj, obserwuj zwierzaka, obserwuj zwierzaka, możesz sobie poobserwować w takim razie. Napełnisz miseczkę. No i teraz tak, y, nasza krowa, chodź tutaj, posprzątasz oborę. Chodź, chodź, trzeba tutaj zrobić to tamto, nie ma, nie ma, że nie. Posprzątaj oborę, koniczynkę zawołasz, zaopiekujesz się nią, no bo tak naprawdę to on ma największą więź z tą naszą krówką. Nie oszukujmy się, ty możesz wyjąć dziecko. Tak, okej, no to to mamy już zrobione. Wyładuj i przenieś, rozwieź na sznurku na pranie. No niestety ja chyba tutaj nie, nie będę kupowała, wiecie, odzyskaj części, nie będę kupowała pralki ani suszarki, bo się strasznie baguje i to jest ten problem taki okropny, chyba że zrobię z tym jakoś porządek. Dobra, no i co, to byśmy mieli zrobione. Czy mamy rachunki? Weź pocztę, może są jakieś prezenty dla dzieci, może jakieś zabawki nowe, zrób pranie, upierz w bali. Zobaczmy tutaj, może są faktycznie jakieś zabawki. Jest jakaś zabaweczka, także nie wiem, tu sobie ją postawimy na razie na środku. Możemy rozmnażać żabkę, to możemy sprzedać, to możemy Dać, dobra, resztę sobie zostawimy, może będziemy sobie coś rozwijać tutaj bardziej. Okej. Dobra, a ty zawołałeś koniczynkę? Miałeś zawołać koniczynkę i się nią zaopiekować. No właśnie, widzisz, w jakiej on jest, ona jest stanie. Koniczynka, dobra. Okej, i tutaj nie musimy karmy dawać. Tutaj możemy oczywiście dać przysmak, nie damy przysmaku, ale możemy nakarmić naszą koniczynkę. W następstwie możemy ją wydoić. Dobra, ty co? Bierzesz, ale w zasadzie i tak nie mamy gdzie tego powiesić. No ale przynajmniej nie będzie się nam syfiło tutaj na chacie. I możesz yy, wyrzucić zepsute jedzenie. Fuj, nie pij, le, obrzydlistwo. Okej, sprawdźmy, jak nasza córa tutaj się miewa. No to wiesz co... Mm, czu, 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 jestem? Nie? Nie, muszę się pozbyć tego moda. Wkurza mnie on strasznie. A brzydka pogoda się robi, powiem wam, bardzo brzydka. Jak będzie ładna pogoda, to weźmiemy dzieciaki, wiecie? Weźmiemy dzieciaki na dwór i będziemy lepić bałwany. Tylko musi się pogoda poprawić, bo jak na razie to jest taka średniawka, duża średniawka jest. Okej, pogłaszcz, zajmij się pieskiem. Piesek też musi być yy, szczęśliwy. Wygłoś kazanie. Ty nie musisz w takim razie wygłaszać kazania. Zostaw to pranie, bo i tak z tym nic nie zrobisz. No, okej, głodna. Zrób jedzonko. Okej, żebyś mi nie padła, żebyś mi nie umarła. <laughs> Wiecie, jak to się kończy. Dobra, podaj obiad w takim razie. Bewsztyk tatarski. Ugotuj coś dobrego. No. O Jezu, zaswędzi mnie ten nos normalnie dzisiaj. Dramat. Dobra, weźmy to, damy tutaj, pomożemy. Nie będziemy tacy chamscy. W ogóle pies się tutaj kojfnął i wszedł w ścianę. Mhm. Charlotka kwalifikuje się, by przypisać jej dobre maniery. No i świetnie. Dobra, sprawdź, jak się ma małe dziecko. Aha. No i co, weźmiesz do domciu? No i super. Dziecko zaginęło w akcji, zostało na dworze i wiecie, jak to się dzieje. Dobra. Ja bym ciebie poprosiła, żebyś dziecku dał jedzenie na przykład. Nie ma tu nic ciekawego. Weź porcję. O, dla Anastazji. No, fajnie. Dobra, niech ma dobrego, coś dobrego do zjedzenia, a ty idź się załatwić. W ogóle ty jesteś głodna? Nie, ty w zasadzie nie jesteś głodna, ale sobie może zjesz. No, zjedz sobie. Dobra, weźmy tutaj w M C Command Centerze, przejdźmy do garderoby i zmieńmy jej strój. No bo tak w domu wiecznie w tej kurtce siedzi, chyba że tam jest zimno po prostu. No zobaczymy, jak to będzie. Czy jest tam zimno, czy nie jest tam zimno. No właśnie nie wiem. Okej, a ty chodź, weźmiesz sobie porcję. Dobra, ej, wiecie co? Mamy to tak nawet w miarę tutaj ogarnięte. Przejdźmy sobie do góry. Jak u góry wygląda? Naprawdę jest czysto. No, na razie też nie ma tutaj <laughs> za wiele sprzątania, no nie oszukujmy się, ale jest w miarę czysto. Dobra, sprzedaj wszystko. W zasadzie to jest bardzo czysto, wszystko jest czyste. Rewelacja, tak? Oby tak dalej, oby tak <laughs> dalej, nie?
No, także to byśmy mogli sobie sprzedać. No ja wiem, że jest strasznie zimno, moja droga. Jest bardzo zimno, ale musimy to opylić, bo naprawdę nie mamy pieniędzy. Jest, nadeszły bardzo ciężkie czasy. Chodź, weźmiesz sobie kąpiel. A nasza dziewczynka sobie przysnęła tutaj. To wiecie co? Na razie jej nie będziemy jakoś szczególnie, bo um, oba są równie potężne, nie będziemy jej jakoś budzić. Może sama się ocknie. No i wtedy byśmy przygotowali też kąpiel dla Anastazji. Byśmy ją wykąpciali tutaj, dobra. Jak tutaj wygląda sytuacja z pogodą? No jest dosyć mroźnie, ty chcesz iść na spacer. Także może byśmy opiekę nad zwierzętami wyprowadź i idźmy na krótki spacer w takim razie. No dobra, dziewczynkę wyciągnąłeś i idź na ten spacerek. To by było całkiem dobrym pomysłem. Ty już się wykąpałaś, także wzięłabyś tą malutką też do kąpieli. Czy ty sobie... Aha, bawisz się. No dobrze, możesz się bawić, a tym też się... Baw się z uczuciem. Tak, baw się z uczuciem. Aha. No okej, dobra. No i mamy to kompo kompo, także wszyscy są szczęśliwi, wszyscy są zadowoleni. E, ty wróciłeś już, także możesz sobie zjeść. Weź sobie porcję. Dobra, ty jesteś śpiącą dziewczynką teraz z tego co widzę. W ogóle śliczna jest ta simeczka. Sprawdź, jak się ma małe dziecko. Może ci powie, że chce spać. No i super. No i zaprowadzisz dzidzie do snu. No to jest przesłodkie, przeurocze i bardzo lubię to, jak poświęcamy simom czas w tej serii, naprawdę, bo to nie jest takie, wiecie, odbębnianie, tylko takie faktycznie tworzenie jakiejkolwiek tutaj fabuły, nie, do tej gry. Dobra, także co, idzie spać? A może nie, nie będziesz jej czytała chyba na dobranoc? Nie, nie, nie będziemy czytać. Ale kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam na mojego Instagrama, na moje sociale, zapraszam na Discorda, jeśli jeszcze ta, tam was nie ma. No i co? Myślę, że to byłoby na tyle. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!